Szczęście, wszyscy go szukamy, ale czym tak naprawdę jest? W dzisiejszym filmie pokażę Ci 5 prostych i skutecznych sposobów, które możesz zastosować od razu, aby być szczęśliwszym. Codziennie zapisuj 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Mogą to być małe rzeczy, dobra kawa, uśmiech przyjaciela czy ciepły promień słońca. Wdzięczność pomaga nam skupić się na tym, co pozytywne. Regularna aktywność fizyczna, nawet 15 minut spaceru dziennie, uwalnia endorfiny, hormony szczęścia. Nie musisz biegać maratonów, wystarczy mała zmiana, która wpłynie na twoje samopoczucie. Zrób coś miłego dla bliskiej osoby, spotkaj się z przyjacielem lub po prostu porozmawiaj z kimś, kogo lubisz. Relacje społeczne są kluczowe dla naszego szczęścia. Zrób sobie cyfrowy detoks. Wyłącz telefon na godzinę dziennie i poświęć ten czas na książkę, hobby lub rozmowę. Świadome korzystanie z technologii może znacząco wpłynąć na twój nastrój. Zapisz jeden mały cel, który chcesz osiągnąć w tym tygodniu. Sukces w małych krokach buduje poczucie satysfakcji i pewności siebie. To krok do większego szczęścia. Szczęście to nie cel, ale droga. Wybierz jedną z tych wskazówek i spróbuj wprowadzić ją do swojego życia już dziś. Podziel się w komentarzach, która z nich najbardziej Ci się podoba.